Cześć! Całe zadanie rozwiążę w dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek będzie ogólnodostępny, drugi odcinek to już będzie bonus dla osób wspierających kanał, do czego zachęcam. Progi wspierania są tak niskie, że na pewno coś tam dla siebie wynajdziesz. Wybierasz dowolny próg wspierania i natychmiast do, otrzymujesz dostęp do wszystkich przykładów, wszystkich rozwiązań. Sprawdź progi. Naprawdę warto. W zadaniu będziemy chcieli wyznaczyć długości przekątnych równoległoboku. Bardzo dobrze. Znając jak na razie trzy współrzędne, raczej współrzędne trzech wierzchołków. No, jak widzimy, brakuje nam jednej współrzędnej i to będziemy musieli tutaj wyznaczyć. Dlaczego? Ponieważ jeżeli narysuję sobie teraz dosłownie tak na szybko jakiś równoległobok o wierzchołkach A, B, C, D, kolejność wierzchołków jest bardzo ważna. A, B, C, D, tak? Oczywiście podpisywanie mogłem wziąć, no, zacząć od tego wierzchołku, ale ważne jest to, żebyśmy no, nie podpisywali w ten sposób, że tu mamy A, tutaj mamy B, tutaj mamy, nie wiem, C, a tutaj D. Bo wtedy nam zadanie nie wyjdzie. Czyli ustalamy, że to jest A, B, C, D. I teraz, mm, skoro to jest równoległobok, to z własności tej figury wynika, że bok A B jest równoległy do boku D C. Ponadto bok A B ma tą samą długość co bok D C. A zatem jeśli bok A B i D C podmienimy na dwa wektory skierowane w prawą stronę, to będziemy mogli skorzystać z własności równości wektorów. Dwa wektory są równe wtedy, gdy są do siebie równoległe, mają tą samą długość i ten sam zwrot. Tak, ten sam zwrot. Trzy warunki są spełnione, czyli no, pamiętając o tym rysunku, wyznaczamy współrzędną, współrzędne wektora A B i współrzędne wektora D C. Zapiszmy po, mm, potrzebne wzory. To jest kolejno X B odjąć X A. Zauważ, że od końca wektora, to jest koniec wektora, tam gdzie mamy zwrotną strzałeczkę, to jest zawsze koniec wektora, od końca wektora odejmuję początek. Od końca wektora odejmuję początek. I tak samo po współrzędnych y. Od końca wektora odejmuję początek. To ma szalenie ważną, to jest szalenie <laughs> ważne. Dobra, teraz tutaj. Od końca wektora odejmuję początek i od końca wektora odejmuję początek.
<clears throat> Następnie podstawiamy liczby. Tutaj się nie pomylmy. Najpierw wstawiamy współrzędną x-ową punktu B, to jest ósemka. Współrzędna x-owa punktu A to piątka. Następnie współrzędna y-owa punktu B to minus trójka i współrzędna y-owa punktu A to jedynka. Liczymy współrzędną x-ową i współrzędną y-ową. Takie są współrzędne wektora A B. Następnie współrzędne wektora D C są równe trzy minus współrzędna x-owa punktu D. <clears throat> Celowo tak dłużej mówię, żeby nie mówić X D. Ho, ho. I Y C to jest dziewięć minus, tu też sobie mogę pozwolić powiedzieć, Y D. I teraz tak, pod spodem zapisujemy taką rzecz, żeby nauczyciel się ucieszył i żeby nam coś zostało z własności równoległoboku w głowach. Otóż powiedzieliśmy na początku, że bok A B jest równoległy do boku D C i długość boku A B jest taka sama jak długość boku D C, więc na tej podstawie możemy stwierdzić, że wektor A, przepraszam, wektor A B równa się wektorowi D C, pamiętając o tym, że zwroty tych wektorów są jednakowe. Skoro tak, skoro tak, to z tego wynika ta prosta zależność, to znaczy trzy minus X D, dziewięć minus Y D to się równa trzy minus cztery. Przyrównujemy współrzędne x-ową do x-owej, y-ową do y-owej. I w ten sposób wyznaczymy współrzędne punktu D. No to piszemy trzy minus X D to się równa trzy i dziewięć minus Y D to się równa minus cztery. X D zostawiam po lewej stronie. trzy minus trzy to się równa zero. Um, dobra, to podzielę jeszcze przez minus jeden. zero. Następnie Y D Minus cztery minus dziewięć to minus trzynaście. Podzielić przez minus jeden to plus trzynaście. Taka jest współrzędna punktu, takie są współrzędne punktu D, x-owa i y-owa. To teraz czas na wyznaczenie długości przekątnych równoległoboku. Zrobię sobie szybko miejsce w moim zeszycie. No i wyznaczamy, uwaga, w pierwszej kolejności długość odcinka A C. Wzór jest bardzo prosty. To jest tak jak w wektorach. Od końca odejmujemy początek. On jest bardzo charakterystyczny, ten wzór. Jak już z pewnością widzisz. Charakterystyczny, prawda? Wygląda na trudny, ale jest charakterystyczny. Łatwo go zapamiętać moim zdaniem. Właśnie przez to, że rzuca się tak w oczy, że tyle rzeczy tutaj rozpisujemy. No i teraz co kolejno otrzymamy? Liczymy trzy odjąć pięć, to jest minus dwa. Chcecie zapisać? To zapiszcie. Następnie dziewięć odjąć jeden. trzy odjąć pięć, minus dwa. dziewięć odjąć jeden, osiem. Minus dwa do kwadratu to cztery, plus osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek kwadratowy z sześćdziesięciu ośmiu jest do policzenia. Czy to można prościej zapisać? Sobie sprawdzę. To jest cztery razy siedemnaście chyba. sześćdziesiąt osiem. Spierwiastkuję. Tak, dobra, to będzie cztery razy siedemnaście pod pierwiastkiem kwadratowym. Pierwiastek kwadratowy z czwórki to jest dwa i do tego dopisujesz pierwiastek kwadratowy z siedemnastu. Taka jest długość tego, tej przekątnej. Następnie długość przekątnej mieliśmy A C, to teraz będziemy mieli B D. Najpierw wzór.
zero odjąć osiem minus osiem. Y D trzynaście odjąć minus trzy to jest trzynaście plus trzy, czyli szesnaście. Minus osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery, a szesnaście do kwadratu, policzę szybko, dwieście pięćdziesiąt sześć. dwieście pięćdziesiąt sześć, pierwiastek na całości to się równa sześćdziesiąt cztery plus dwieście pięćdziesiąt sześć to jest trzysta dwadzieścia. A pierwiastek z tej liczby jakiś będzie? Taki będzie pewnie brzydki. To byśmy tak zapisali, że to jest sześćdziesiąt cztery razy pięć pod pierwiastkiem kwadratowym. Żeby zauważyć ten iloczyn, nie zawsze go widać, no, można by było rozbijać tą liczbę na takie mniejsze iloczyny. Najprostszy, pierwszy najprostszy iloczyn to byłoby trzysta dwadzieścia na cztery, czyli cztery razy osiemdziesiąt, tak? I wtedy masz pierwiastek kwadratowy z czwórki to dwa i później jeszcze jest do rozbicia pierwiastek kwadratowy z osiemdziesięciu. Lub e, moglibyśmy tutaj skorzystać z rozkładu e, liczby trzysta dwadzieścia na czynniki pierwsze i wtedy coś takiego otrzymamy. Pierwiastek kwadratowy z sześćdziesięciu czterech to jest osiem i do tego dopisuję pierwiastek kwadratowy z pięciu. Jak widzisz, rozwiązanie tego zadania jednego przykładu no, troszeczkę czasu zajmuje. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do odcinka bonusowego. Zauważ, że w kolejnym przykładzie brakuje nam współrzędnych punktu C, wierzchołka C. Mamy podane A B D, czyli tutaj troszeczkę sytuacja nam się zmieni. No zobaczymy, zobaczymy jak to nam tutaj wszystko pójdzie. Policzymy dokładnie kolejny przykład. Myślę, że będzie ok.